Siema, pytacie na TikToku, jak poprawnie wprowadzać parametry kół stalowych oraz aluminiowych w wyważarce W sześćset osiemdziesiąt. Dzisiaj pokażemy Wam, jak to robić. Zaczynamy od koła stalowego. Bierzemy wysięgnik i okrągłą częścią wysięgnika musimy przyłożyć pod rant felgi. Przykładamy go w taki sposób. Maszyna nam w tym momencie odczytała odległość oraz średnicę. Odkładamy ten wysięgnik. Bierzemy cyrkiel spod osłony i przykładamy go pod rant felgi. Maszyna w tym momencie odczytała nam odległość, średnicę oraz szerokość oraz wskazała nam, w których miejscach będą nabijane ciężarki. Inaczej sprawa ma się z kołem aluminiowym. Tutaj wprowadzamy parametry trochę inaczej, więc zakładamy koło aluminiowe. Przy kole aluminiowym parametry wprowadzamy tylko i wyłącznie ramieniem pomiarowym, który jest w maszynie. Ramię pomiarowe, które jest pod osłoną, przy kołach aluminiowych jest niewykorzystywane. Bierzemy się za wprowadzenie parametrów. Przykładamy tą częścią wysięgnika z wycięciem pod pierwszy rant. Maszyna odczytała nam pierwszy punkt. Wyjeżdżamy tym wysięgnikiem głębiej w drugi punkt klejenia ciężarków. Odkładamy wysięgnik. Teraz maszyna automatycznie wskazała nam, że mamy dwa ciężarki klejone. W tym momencie wystarczy już tylko zamknąć osłonę. I mamy parametry wprowadzone. Wystarczy wyważyć to koło i można zakładać na auto. Jeżeli interesuje Cię, jak kalibrować taką maszynę, to link do całego filmu, w którym pokazujemy pełną kalibrację, znajdziesz w komentarzu.